Witam. Dzisiaj nasza firma zamontowała klimatyzację. Jest to Rotenso Teta w wersji trzy i pół kilowata, czyli klimatyzacja w zasadzie jedna najtań-, na, z najcichszych na rynku, jakie są. Mamy pilot do obsługi, mamy aplikację, jeżeli mamy Wi-Fi. No i tu mamy naszą jednostkę, moc trzy i pół kilowata. Nasze rury freonowe, odprowadzenie skropli zostały poprowadzone tutaj, idą przez szafkę i wychodzą już na zewnątrz. Idziemy na zewnątrz, pokażę, jak to wygląda. Nasza jednostka zewnętrzna została posadowiona na blo- czterech bloczkach betonowych. Jest tu grunt piaszczysty, pompa jest bardzo wysoko, ponieważ to będzie również używane w takim sezonie zimowym, czyli tutaj śnieg może nas-, być, e, zostać nasypany, gdzieś nawiany pięć, dziesięć, dwadzieścia centymetrów. Wtedy i tak pompa, dzięki temu, że tu jest, nie wiem, z pół metra od ziemi, bez problemu będzie działała, pomimo że na przykład tutaj będzie nawiane dużo śniegu. Dalej, e, instalacja freonowa. Instalacja freonowa została, wychodzi nam tutaj, czyli za roletą schowane, wszystko jest za, schowane, e, pod dachem, więc tutaj no, nie będzie problemu, że gdzieś tam będzie to zacinać. Następnie instalacja freonowa idzie w ten sposób, jest zamontowana. Odprowadzenie skroplin z jednostki wewnętrznej wychodzi tutaj, czyli w lato po prostu będzie nam tutaj kapać w tym miejscu, bezpośrednio już tutaj na grunt, a z jednostki zewnętrznej nic nie robiliśmy, po prostu będzie sobie kapać ze środka, żadnych wężyków nie montujemy, jest to na tyle podniesione, że nie ma potrzeby odprowadzenia tych skroplin. Stojak, który został zamontowany, jest podwójnie na wibroizolacjach, ponieważ tutaj już tuż za tą ścianką będzie no i główne łóżko, więc jest jedna wibroizolacja na dole, druga wibroizolacja jest na górze, wszystko jest wypoziomowane, delikatnie ucieka, że tak powiem, ten poziom do tyłu, czyli tak jak no, powinno się montować. Kable, jeden kabel zasilający idzie bezpośrednio tutaj, a drugi jest poprowadzony w peszlu U V i dalej idzie pod przyczepą do gniazdka na wtyczce. Cała instalacja freonowa dodatkowo została zaizolowana jeszcze tutaj specjalną taśmą aluminiową, która zapobiega po prostu stratom ciepła oraz zapobiega temu, że będzie się w przyszłości skruszeje nam izolacja termiczna, która jest już tutaj zamontowana. Jeżeli Wy jesteście zainteresowani montażem klimatyzacji u siebie w domu lub w biurze, zapraszam do kontaktu z naszą firmą. Pomożemy, doradzimy i zamontujemy. Dzięki, do zobaczenia.